Szczerze? Nie mam na telefon, nie mam na internet. Tak jest w mojej sytuacji. No ale ufam, no co mam zrobić? Nieraz już byłam w takiej sytuacji i jakoś Pan Bóg mnie ratował. No radzę wam też zaufać. Jeżeli obejrzeliście poprzednie trzy części, no to będziecie wiedzieć, o czym teraz mówię. Ktoś się zapyta, dlaczego lód? Dlaczego oni nawiązują do lodu? No ludzie próbują to rozgryźć, jest wiele interpretacji. Wiedziałam już w sierpniu, że coś jest dziwnego się dzieje, tak? Że niebo jest pod kontrolą, że manipulują pogodą. Czułam to, zresztą Pan Bóg mi w sercu to powiedział, tak? Że to jest operacja wojskowa. Manipulują pogodą dla naszego dobra. O co chodzi? Wcześniej nie mogłam tego powiedzieć, ale teraz mogę powiedzieć, tak. Nie wszystko, ale mogę część powiedzieć, tak. Że deszcz jest kluczowy i mróz. Zrozumiałam, że jak pada deszcz, to jest powietrze bardziej czyste, że jest lepiej. Ogólnie jest lepiej dla nas, dla ludzi. Jest lepiej, jak deszcz pada i jak jest mróz. Z moich obserwacji gady nie lubią mrozu, nie lubią wietrzenia, nie lubią deszczu. Najgorzej jest, jak jest bezchmurnie, jak jest ciepło, one wtedy najgorzej się zachowują. Rozumiecie? Więc dla nas jest lepiej, dla nas. Dla nas, chrześcijan, jest lepiej, jak pada deszcz i jest mróz. Dlatego oni manipulują pogodą, żeby nam pomóc. Nie wiem dlaczego tak jest, ale takie są też moje obserwacje. To też jest jakaś taka prawda duchowa, nie wiem, ale mam takie wrażenie, że szatan nienawidzi mrozu. Że w ogóle właśnie zły duch najgorzej się zachowuje, jakby manifestuje i w ogóle. Demony szaleją, kiedy jest ciepło, a kiedy jest mróz, jest jakby spokojniej, lepiej. Jest lepiej, nie?
Oni się wtedy chowają. Oni są senni, oni się chowają. Też takim, mówię też kodem, nie? Takim tylko dla, powiem tak, tylko dla tych, którzy no, mają jakiś poziom inteligencji. Siódmy stopień wtajemniczenia. No, tam na tym zdjęciu, gdzie jest Trump i pingwin, oni idą w stronę jakiejś góry i tam jest flaga i teraz już wiem, że to jest flaga Grenlandii. I oni jakby idą w stronę Grenlandii. No bo ta flaga jakby jest przed nimi i jakby Trump idzie z tym pingwinem w stronę Grenlandii. I teraz o co tu chodzi? Jeśli chodzi o tego pingwina, to wam tłumaczyłam, że pingwiny właśnie tak mają, że nie mają jednego stałego przywódcy, tam nie ma kogoś, kto rządzi w stadzie, tylko zawsze jakiś pingwin zaryzykuje, odważy się. I jak jeden się odważy, wychyli, to potem reszta naśladuje go. Tak, jeżeli okaże się, że nie ma zagrożenia, to reszta pingwinów i tam jest po prostu pingwinów nikt nie rządzi, tylko chodzi o to, że zawsze jeden się wyłamie, żeby dla bezpieczeństwa całej grupy i sprawdzi teren, czy można iść do przodu, czy nie. I Trump jakby nie jest jakiegoś rodzaju kimś, kto panuje nad innymi, tak? To, co mieliśmy do tej pory, tylko Trump jest jednym z nas, nie? Tak jak Braun jest jednym z nas. I nie będzie władzy, tylko będzie po prostu naród miał władzę. Jak ja to rozumiem, też można takiego pingwina, który ryzykuje, można przyrównać do Chrystusa, tak? Że Chrystus tak zrobił, że On za wszystkich zginął. Żeby ratować innych, to On się poświęcił. Nie? Tak jak ten pingwin za stado ryzykuje i się poświęca. Niekoniecznie to się może skończyć śmiercią, tak? Że on zginie. Bo może nie zginie. Tak będzie wyglądać władza. Władza będzie w rękach narodu, społeczeństwa. Nie będzie kogoś, kto będzie nad innymi. No i jakby na tym zdjęciu z tym pingwinem Trump idzie w kierunku Grenlandii.
No bo jeżeli z przodu jest flaga, idzie z amerykańską flagą na tą Grenlandię. I teraz pytanie, co tam jest na tej Grenlandii? No i mówi się, że tam dzieci są ukrywane, tak? Że jest handel dziećmi. Tak jak wam mówiłam, przestępcy nie dokonują przestępczości w miejscu, gdzie prowadzą prywatne życie, tylko mają kryjówki do robienia złych rzeczy, do gromadzenia jakichś dóbr i tak dalej. Oni gromadzą, oni robią złe rzeczy w kryjówce, tam gdzie się ukrywają, dorabiają się, potem sobie kupują domy i tak dalej, i tak dalej, nie? I mają ten zewnętrzny wizerunek. Ale to zło ukrywają w jakimś konkretnym miejscu, żeby się nikt nie dowiedział, że oni właśnie czynią to zło. I tak jak wam mówię, tak jak w bajkach było, nie? Że w jaskini piraci czy jacyś tam inni źli ludzie, prawda, gromadzili skarby w jaskini. Przestępca ma gdzieś swoją kryjówkę. Wybiera sobie miejsce na kryjówkę, na czynienia tego zła w tym miejscu. Bo uznał, że to miejsce daje mu anonimowość, że jest bezpieczne i że on sobie może po prostu tutaj. I teraz tak, to znaczy, że co, że upadlina jest taką kryjówką przestępców? Tak, przestępcy uznali, zagrabili nam część państwa, tak? I sobie zrobili rejon przestępczości i tam lądowały wszystkie pieniądze z grabieży na upadlinę, nie? To była taka jaskinia przestępców, miejsce gromadzenia zdobyczy, czynienia zła, dlatego szły, wiecie, różne tam nasza broń, wszystko na upadlinę. Nie chodziło o żadną pomoc, nie? Chodziło o to, że oni nas ograbiali, zmanipulowali nas. My myśleliśmy, że pomagamy, a tak naprawdę oni nas ograbiali, rozumiecie? I oni wszystko, co ograbili, wyciągnęli, kasę, wszystko, oni ten. I dlatego ludzie znajdują nasze karetki na OLX-ie i tak dalej, bo oni nas ograbili i oni teraz handlują tym. Rozumiecie? Bo żebyście chcieli dać się okraść, to oni was zmanipulowali, że chodzi o coś innego. Tak działają przestępcy. Bo wiadomo, jakby powiedzieli, chcemy was okraść, no to byście się nie zgodzili, nie? Więc oni tak manipulują, żebyście się zgodzili, żeby oni wam uczynili zło. Tak myślą, tak kombinują. I te pieniądze, to wszystko, co tam zostało zagrabione, Ameryka przejęła to, rozumiecie? Ameryka ma te wszystkie pieniądze, które nam zostały ukradzione. Bo oni te pieniądze gromadzili właśnie na upadlinie. No i tam są te jaskinie. Tam też czynili zło i tak dalej, ale jeszcze jest takim miejscem prawdopodobnie właśnie Grenlandia, że oni coś tam na tej Grenlandii znaleźli. I być może chodzi o kryjówkę przestępców. Być może chodzi o handel dziećmi. Jeszcze tylko dodam, że mówi się, że śledczy widzieli tak obrzydliwe rzeczy, że rzygali po prostu, bo wiecie, śledczy muszą się z tymi dowodami wszystkimi zapoznać. To są tak złe czyny, tak złe rzeczy, że oni nie są w stanie tego oglądać. Ci ludzie to są bestie, bestie. To jest piekło. Piekło na ziemi.